Startujemy! Pierwszy otwór już jest! Tempo jak na stadionie! Wiertarka Iskra nie zwalnia! Kolejne otwory lecą jak bramki Lewandowskiego w meczu z Wolfsburgiem! Trzeci, czwarty, piąty! To jest maszyna, która nie zna litości! Teraz zawiasy! Precyzja chirurgiczna! To jest pokaz siły i precyzji! Czy ktoś zatrzyma to szaleństwo? To się wymknęło spod kontroli! Wióry lecą, a serce bije jak szalone! Operator już nie patrzy na stoper! On patrzy w przyszłość, bo właśnie widzi rewolucję w swoim warsztacie! 24 otwory w 37 sekund! Czy to nowy rekord? To nie jest wiertarka! To maszyna do robienia pieniędzy! To się powinno oglądać w zwolnionym tempie! To nie był pokaz! To był nokaut! Jeśli miałby to komentować Dariusz Szpakowski, powiedziałby tylko jedno: Proszę państwa, historia dzieje się na naszych oczach!